No, stosunki dyplomatyczne, panie redaktorze, też mają tę cechę, że często ich nie widać, a wzmożenie stosunków dyplomatycznych no nie, nie jest żadnym zdziwieniem. Mamy regularną wojnę za wschodnią granicą, naszą wschodnią granicą.
Mówiłem, że przejść powiedział, to znaczy podczas konkluzji, podczas sformułowania konkluzji Rady w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku jasno zadeklarowaliśmy, czym jest praworządność. Mówię my jako rząd polski razem z innymi rządami e, tworzącymi Radę Unii Europejskiej. To znaczy praworządność to jest właściwe wydatkowanie środków budżetowych, unikanie mechanizmów korupcyjnych i malwersacji finansowej. I to znalazło odzwierciedlenie w wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z lutego tego roku, gdzie Trybunał potwierdził, że mechanizm praworządności oznacza właściwe, no, obserwujemy w tej, w tym oświadczeniu woli Parlamentu Europejskiego dalece wykracza poza wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jak również konkluzję Rady z grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Znaczy, mamy do czynienia, z, ja nie boję się tego słowa użyć, z no, rosyjską, putinowską piątą kolumną w Parlamencie Europejskim. Znaczy, jeśli Polsce milion czterysta tysięcy uchodźców z Ukrainy zarzuca się jakąkolwiek nieprawidłowość, to ja się pytam, czy ci państwo są w ogóle w Europie? Czy ci państwo mają świadomość tego, co się dzieje w Europie? Znaczy, mamy największą katastrofę humanitarną na naszym kontynencie w dziejach. To znaczy nigdy kobiet i dzieci znalazło schronienie, ale to w Unii Europejskiej blisko dwa miliony, z czego milion czterysta tysięcy znalazło schronienie w Polsce. I taka e, uchwała Parlamentu Europejskiego, zwana rezolucją, no miała miejsce.
Dobra, siatkę sobie przypolowałem.
To jest absolutny skandal i to pokazuje intencje polityków europejskich.
Panie ministrze, ale o ile powiedzmy tak, eurodeputowani z Hiszpanii by